Wow, one lecą do Holiduch!
Jakie to ekscytujące! Ciekawe, czy spotkają gwiazdy ze straszy filmów, jak...
Alucard!
Edward!
Alucard!
Edward!
Alucard!
Edward!
Gulia, masz rację! Ta kłótnia, który koleś jest ładniejszy, jest po prostu...
Musimy coś z tym zrobić. Tej wojny o wampie aktorów po prostu nie da się znieść.
Czy oni nie są dla was tacy sami?
No, ja ich nie rozróżniam.
To zwyczajni kolesie.
A, jak śmiesz porównywać Alucarda do Edwarda? Założę się, że jedzie mu z paszczy.
Chcesz mnie sprowokować? Teraz proszę wszystkich o uwagę. Chcę powiedzieć, że ta kłótnia za długo trwa.
Ta! Wyluzujcie!
W moim upiorkowie rozwiązujemy nasze spory za pomocą starych, wypróbowanych metod. Rozstrzygniemy to w Straszy Sądzie.